Uwaga, uwaga Wrocław! Moi drodzy, ci, którzy się wybieracie na warsztaty do Wrocławia z medytacji, niestety w sobotę musimy zamknąć zapisy, bo już jest za dużo osób. Ale dobra wiadomość jest taka, że jeśli ktoś z was chce się wybrać na warsztaty, a ten termin mu nie pasuje czy coś takiego, to będą jeszcze w Radomiu się szykują, może Poznań, może gdzie indziej jeszcze, może jeszcze raz Wrocław. Na pewno będzie więcej tych warsztatów, więc śledźcie naszą stronę. A jak musisz się zapisać na warsztaty we Wrocławiu, bo to jest jedyny moment, kiedy możesz jechać, to w sobotę zamykamy zapisy, więc szybciutko, szybciutko, szybciutko. I do zobaczenia gdzieś tam w Polsce. A jeszcze jedno. Dzisiaj jest czwartek, a w Warszawie... Dzisiaj jest czwartek, a w Warszawie w piątek o 19, czyli jutro, oglądamy film o Ignacym. Naprawdę bardzo fajny film. 19, 21, potem mamy taki afterek, pogadamy sobie, zjemy chipsy i będzie fajnie. Do zobaczenia, cała Warszawo w jutro. W opisie jest link.